Ej, skoro tutaj jesteśmy razem, to wpadłem na genialny pomysł, abyśmy zrobili wyścig na łapeczkę w górę, a w takim składzie właśnie nie było wyścigu. Z moim bratem Sebkiem, który tutaj stoi.
Ja będę szybszy, zobaczysz, zobaczysz, ja będę szybszy.
No zobaczymy, kto wygra. I z moją dziewczyną
No.
Tak, ja będę szybsza, ja jestem najszybsza, jestem gotowa na ten wyścig.
Pati, która też tutaj jest. No zobaczymy, zobaczymy, kto będzie najszybszy, albo nasi widzowie, czyli wy, macham do was, widzicie, będziecie się ścigać razem z nami na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy, ty klikający łapencję, czy my podbiegający, hmm, może, może do tego łóżka, o tam jest takie łóżko, weźmy, podejdźmy do tej ściany.
Dobra, to chodźcie na koniec ściany, no.
Tak, na koniec podejdźmy i ścigajmy się teraz na łapeczkę. Za trzy, dwa, jeden, start, biegniemy, go, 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 kto
Dwa, jeden. I go, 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 pierwszy, pierwszy,
Biegnę, biegnę,
wygra, kto wygra,
ale
biegnę, będę
Woo!
wyprowadziłem się na
Ja
szybsza, będę
prowadzenie.
będę szybszy, ja,
pierwsza.
Zobaczcie.
ja, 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 ja.
Jestem, byłam
Jestem, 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 jestem.
Nie,
Ej, nie, nie,
pierwsza.
nie, to ja byłem pierwszy, ja.
nie, nie. Ale ty widziałeś?
Nieprawda, ja wygrałam.
To ja dotknąłem tej ściany jako pierwszy.
Nie, ja wygrałem, ja wygrałem, przegraliście.
Nie, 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 wy kłamiecie wszyscy, ja pierwszy dotknąłem tu łapką tej ściany.
<laughs> Ja wygrałem, nie no.
Nie kłamcie.
Ja pierwsza wskoczyłam na łóżko.
Nie, niech widzowie napiszą, że to byłem ja.
Tak, widzowie, napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygrał. Czy smileslow, czy Pati, czy mój brat Sebek. Niech piszą. A teraz przejdźmy do rzeczy, bo gdy wychodzimy z mojego domu, to przyszły do nas kolejne listy. O nie, tylko nie to. To są listy od policjantów, od sędzi, gdzie mamy oddać mojego synusia, bejbusia, najlepszego baby Sonica, którego ukrywamy. Nie wiem, czy oglądaliście wcześniejsze nasze odcinki, no ale te listy właśnie są od nich bardzo nagryzmolone. Nie można tutaj nic się z tego rozczytać, ale to jest ze sądu, e ewentualnie z policji. No to, ale to jest to samo. Otwórzmy skrzynkę i tutaj są kolejne znowu listy do przeczytania. Książka z piórem, jedna książka i druga książka. To jest wszystko nowe, świeże. My wcześniej to paliliśmy, rozwaliliśmy, a oni nam dalej to przesyłają, dalej, dalej, to już mnie powoli wkurza.
Ale zaś nie nauczyli się pisać. Zobacz, co dalej jest pobazgrane.
No, weź, weź to, rozwal, weź to, ej, uważaj.
Ła, ła, jeszcze wszedłem w te kolce.
Uważaj na te kolce, bo one mocno tego biją. Ja przeczytam pierwszą książkę, a wy możecie teraz kliknąć subika, widzowie, taki czerwony przycisk tam na dole.
Dobra.
Kliknijcie zarazem ze mną, wbijamy milion, mało brakuje, subskrybujcie, a ja sobie później sprawdzę, kto kliknął. No i czytamy. Witam, z tej strony ponownie rodzina Baby Sonica. O nie, tylko nie oni. Nasz policjant zdobył nakaz, aby przeszukać wasz dom. O godzinie siedemnastej zero zero przyjdziemy. O, problem mamy.
O, o.
Sebek, Pati, oni zdobyli nakaz.
Co my teraz zrobimy?
Nakaz? Czyli przyjdą do nas.
No.
No nie!
Tutaj wczoraj był jeden policjant, taki policjant w Minecrafcie stał i on nie miał nakazu, więc nie wszedł, ale dzisiaj oni załatwili. Uhu, czekaj, drugi, drugi list czekam.
Ej, co my teraz zrobimy? Masz jakiś pomysł?
Czekajcie, drugi list przeczytam, uwaga. Znajdziemy naszego synusia Baby Sonic. Przeszukamy wam cały dom. Ha, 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 ha. Wszystko znajdziemy, wszystko. O, no to Mamy problem! Musimy się spieszyć! O, siedemnasta zero zero, czekaj, która jest godzina? Weźmy, sprawdźmy, która jest teraz godzina, skoro oni przyjdą. O, czekaj, która była to godzina? siedemnasta zero zero, a teraz mamy godzinę aktualnie zaraz ósmą, więc mamy tylko parę, parę minut w Minecrafcie, parę godzin. Wtedy, gdy już będzie siedemnasta, to oni tu przyjdą. Okej, wiecie co? Plan jest taki. Słuchajcie, wymyśliłem plan.
No.
E, musimy, musimy posprzątać nasz cały dom, żeby tutaj nie było żadnych rzeczy związanych z Baby Sonicem.
Jaki?
Posprzątajmy, aby tu było ładnie.
No masz rację, nie może być żadnych śladów.
Weźmy, zamknijmy drzwi. Tak, nie może być żadnych śladów, tak samo tutaj, patrzcie, o, mamy pizzę. Weź tą pizzę, wywal, widzisz, tu jest
Musimy dobrze wypaść.
Dobra, już wywalam.
brud, syf. To wszystko wywalcie, spalcie. Ej, nie chodź po stole, ogarnij się.
No, dobra, chwila.
<laughs> Posprzątaj tutaj.
Tu zaraz szmatkę wezmę,
Szklanki, talerzyki, wszystko.
Sprzątamy, tak, wszystko musi być czysto.
posprzątam.
Dajcie tu do zlewu, bo mamy szklanki, widzicie widzowie, u nas jest brud, syf, niepoukładane rzeczy. Musimy je jak najszybciej posprzątać. Gdy policja wejdzie i zrobi nam przeszukanie, to tutaj musi być wszystko pięknie, ładnie poukładane, zrobione, żeby do niczego się nie mogli doczepić. Dobra, ja tu rozwalę plecak, ten plecak schowiemy, nie będzie go. Szafkę też Baby Sonica, nie może być żadnych śladów po nim. E, Te książki zostawię, to nie jest jego, to też jest moje. Wózek dziecięcy, wózek, musimy to usunąć, no.
Tak, koniecznie. Te butelki.
Tego nie możemy mieć, tak, tak, to weźmy butelki z mlekiem, to też wywaliłem, rozwaliłem. Dobra, tutaj co jeszcze?
Perkusja może być.
Co jeszcze możemy?
E, co tutaj, nie wiem, parasol też już może ok.
Nie, to już jest tego. Z tej strony są ładnie książki poukładane, dobra, tutaj się nie powinni do niczego doczepić, ale chodźmy łazienkę też posprzątać.
Tu na szafkach też nic nie ma.
Łazienka, łazienka jest bardzo ważna. Tutaj mamy wodę, weźcie ją, wylejcie.
Dobra.
Weźcie tą wodę w puste wiadro i idź poza dom wylej. Dobra, możesz, możesz iść.
Dobra, czekaj, już biorę puste wiadro, tak, tak, tak.
O, o nie, tutaj mamy... Co jest grane? Ej, co jest? Czemu to jest odsłonięte? Halo? Czemu my tu nie mamy firanek? Ej, ktoś nam firanki wziął. O nie, tylko nie to.
Ja, jak to?
Dobra, weźmy, może to lepiej zamurujmy. Wiesz co, ja to wezmę niebieską wełnę i to zamuruję, żeby lepiej tutaj nic, nic, nikt nie podglądał, nie patrzał.
Ja
Dobra,
No, tak będzie lepiej.
idę wodę wylać.
zamurowałem to. Tak, idź wolej, wodę wylej, tu wszystko jest chyba czyste, nic nie mamy. Zaraz zejdziemy do Baby Sonica. Tutaj mamy tajną skrytkę, ale co robimy właśnie z tą skrytką? Gdy policja wejdzie przeszukać, to patrzcie widzowie, mamy takie jedno tajne pomieszczenie, które jest zakryte firanką i gdy je odkryjemy, to wtedy na środku wanny pod nią jest ukryte tajne pomieszczenie. O, widzicie? I teraz nad, jak na dół schodzimy, to jest tutaj Baby Sonic skryty.
Nasz synuś.
Tak, synuś właśnie ukryty, uwaga, jak widzicie, tu jest do końca wszystko zamurowane, jego nie ma w tym pomieszczeniu, ale gdy rozwalimy ten blok tutaj, to zrobi się kolejne pomieszczenie i to jest wszystko ukryte, a gdy policja się o tym dowie, to będzie po nas. Gdy rozwalimy ten jeden blok i następny drugi, to za tą ścianą ukrywamy Bejbusia, o jego, naszego synusia.
O, jest tutaj. Ej, on chyba śpi.
Tak, dziubdziuś mój kochany, pobudka. Halo, bejbusiu.
Ej, obudź się! O, uwaga, uwaga!
Dawaj!
Patrz, budzi się! To on!
Witamy!
<laughs> To jest nasz synuś, widzowie. No i tutaj go ukrywamy. Przygotowaliśmy mu łóżeczko, tak samo tutaj ma biureczko. Ścianę do kolejną dorobiliśmy specjalnie, aby go ukryć bardziej, nie? Więc tutaj sobie śpi, a tutaj sobie je oraz pije wodę. Ma ciepłą i zimną, wszystko jest ładnie przygotowane, tylko boję się to, że policjant, jeju, nie wiem, może zamurujmy go i go nie zobaczy, co?
Słuchaj, ja już wodę wylałem, u góry mam posprzątane.
Bejbusiu! Co? Okej, okay, u góry posprzątane, tak?
E, tutaj, tak, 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 teraz tutaj nie, tu nie sprzątamy, to zakrywamy, ok.
Wszystko jest posprzątane? Dobra, yy, teraz czekaj, czekaj, weźmy to, zakrywamy.
E,
Bejbusiu, słuchaj, teraz tak, najważniejsze. Bejbusiu, spójrz się tu na mnie. Nie możesz w ogóle żadnego hałasu zrobić, słyszysz? Musisz być bardzo cicho, cichutko, tak, Bejbusiu? Tutaj może ktoś, wiesz, przyjść, być u góry, ale ty nic nie możesz hałasować. Nie może być żadnego dźwięku słyszalnego. Dobra, weź tutaj, Bejbusiu, się połóż, tak? Śpij sobie smacznie, nic nie chodź, nic nie rób. My się załatwimy, nie oddamy ciebie. Jesteś tylko nasz, a nie złych rodziców. Dobra, zamurujmy sobie teraz i Bejbuś jest od w ten sposób właśnie skryty za tą ścianą. Dobra, wychodzimy, ukrywamy to. Zobaczmy teraz, która godzina jest, bo oni w każdym momencie zaraz mogą w ogóle przyjść. Chodź, wychodzimy. Dawaj, Sebek, wychodź, co ty tu jeszcze robisz? Do góry.
już wychodzę tu, bo patrzyłem, czy wszystko jest szczelnie pozamykane, wiesz?
Okej, dobra.
Dobra, Sta- stawiaj tu wannę i jest wszystko.
Dajmy tutaj wannę. Zobaczcie. I pod wanną mamy tą tajną skrytkę, nie? No już Bejbusia nie możemy nigdzie przenieść, no bo policjant może to zobaczyć, więc jego nie ruszamy i nic tutaj nie wchodzimy. Dobra, to zakrywamy. Chodźcie, tu zakrywamy. Chodź, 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 dawaj. Pati, szybciej, szybciej. I teraz mogę jeszcze dodać do tego, wiesz co, bloki niebieskie, żeby tego nie było widać, co?
Idę, idę. Jestem.
Bo to będzie pasować? Czekaj, dam, o, coś takiego, ściankę dorobię. Patrz, bardziej jest zakryte. Weźmy teraz, sprawdźmy godzinę, która to już jest i mamy piętnastą. Już jest po piętnastej w zasadzie, a oni przychodzą, już patrzę w tą książkę, siedemnasta. O godzinie siedemnastej zero zero przyjdziemy z wezwaniem. Dobra, to zostały nam ostatnie już półtora godzina, półtorej godziny, to jest półtorej minuty, nawet nie. O, o, co robimy?
Ostatnie szlify, słuchaj, zobaczmy, czy na półkach tu nic nie ma,
Yy... Ej, ktoś dzwoni.
Posprawdzajmy jeszcze wszystko, czy na
na pewno.
Ej, słyszałem jakiś dźwięk.
pewno wszystko dobrze jest.
Ju, ju.
Czemu ktoś zadzwonił? Ej, ktoś dzwoni, ale nie ma siedemnastej, słyszycie to?
Ej, kto?
siedemnastej nie ma, a ktoś dzwoni. Kto to może być?
Yy.
Nie, nie otwieramy.
Czy to...
Nie otwierajcie. Ja, ale to może być policjant?
No dobra, ja nie otwieram.
Ale nie ma siedemnastej. Tutaj pisze, że o godzinie siedemnastej zero zero przyjdziemy, a to jest y, szesnasta i ktoś dzwoni za tymi drzwiami. E, otwieramy czy nie otwieramy? Co robimy teraz? Ja się trochę boję. Oni przyszli może szybciej. Może lepiej zabarykadujmy te drzwi. Wiecie co ja tutaj postawię?
Halo, policja, otwierać drzwi w tym momencie.
O, o.
O nie. Yy, policja?
Yy, nie...
Tak, policja, ja nie żartuję, otwierać drzwi teraz.
O, o, ej, to po...
Tu, tutaj nikogo nie ma w domu.
Jak to nie ma, jak odzywacie się do mnie?
Tutaj nikogo...
Co to ma znaczyć?
Nie, to jest robot.
To robot?
Proszę stąd e, odejść.
<laughs> Tu nikogo nie ma, w środku nikogo nie ma. Yy... <laughs> Tutaj jest pustka. Tu to szumy.
Proszę mnie wpuścić albo drzwi wyważę.
O, o.
O, ostro.
Musimy, musimy wpuścić. No dobra, dobra, dobra. To czekajcie, rozwalę to. O, teraz e, słuchaj, Pati, Pati i Sebek, zachowujmy się e, bardzo, bardzo kulturalnie, cichutko, nikt nic nie widział, dobra? Nie mogą znaleźć naszego synusia. Słyszycie? Nie mogą. Poczeka pan chwilę jeszcze, bo my musimy tutaj zrobić...
No szybciej, szybciej, nie ma czasu, całego dnia ja nie mam tutaj. Proszę wychodzić, raz, dwa.
Dobra, no dobra, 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 no już, już otwieram, otwieram, no. O, jest ten stary dziad niedobry. E, z policjantem.
No proszę wychodzić na zewnątrz, halo.
Policjant jeden. E, no, wychodzimy, wychodzimy. Chodźcie, chodźcie.
Dzień dobry, dostałem nakaz tutaj, żeby sprawdzić pana dom, czy nie ma jakiegoś...
No, pro, po, proszę mi to pokazać ten nakaz, bo ja panu nie ufam, policjantowi.
Ja panu nie muszę nic pokazywać, mam ze sobą go, ja nie muszę panu się tutaj...
No to pokaż chociaż w rączce. To w rączce chociaż poka pokaż.
Słucham? Okej, proszę bardzo, widzi pan?
Ej, faktycznie, faktycznie ma coś, jakiś nakaz, no. No dobra, skoro pan ma nakaz, no to... No może nie, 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 no nie, nie, nie może pan, nie może.
Dobra, to wchodzimy. Proszę pana, proszę wejść ze mną. Proszę pana, halo, proszę wejść.
Nie może, nie, ej, to on też nie może.
On też
Nie,
Ej.
nie no!
wypadł, nie, nie, nie wpuszczamy go, tego starego dziada nie możemy wpaść.
Panie, panie, pan wychodź. Tu tylko policjant
E, pan wychodzi, a
No
może.
kysz mi
Ty nie masz
ale czemu,
stąd.
nakazu.
czemu on ma wyjść? Czemu on ma wyjść, przepraszam.
Ale tylko policjant tylko może.
No bo on nakazu nie ma. Tak,
Nie,
No dobra,
dokładnie.
nie może ten stary dziadek, nie może.
proszę pana, proszę pana, niech mnie pan posłucha. Pan musi wyjść niestety, bo oni nie pozwalają na to.
Tak, pan musi wyjść.
Proszę wyjść.
Nie może pan wyjść.
Tu są drzwi, ja panu zamknę i
No co, nie
Proszę
otworzę.
ma, no panie, on mi skacze po stole, kto mi za to zapłaci?
wyjść. Ja, ja mam pałkę policyjną, proszę odejść.
Panie, chodź tu pan, ja mam...
Weź go, wywal go!
No chodź tutaj.
Panie Soniku, nie no,
Wywal go, no!
Ja mam drzwi otwarte.
kajdanki zaraz panu dam.
Ej, on mi zupę chce jeszcze wypić, no, wywalcie go!
Nie no.
Siłą go!
Dobra, sio, sio mi
Ja, ja pana
Siłą go!
stąd.
trzymam, ja pana trzymam, proszę wychodzić, proszę za mną, proszę za mną, proszę się nie wyrywać.
No co za stary dziad nieuparczywy! Otwórz mu drzwi, otwórz mu drzwi.
No,
Dobra, a sio,
bo zaraz panu mandat
A, wychodź!
wychodź.
dam. Halo, proszę
O tak.
Dobra, okej, wyszedł, dobra, dobra, dobra.
wyjść, o, dobra.
Zamykamy, chodź pan poli- policjancie.
Ale widzicie, jak on chce wejść specjalnie tu sprawdzić? Bo to jest właśnie ten podszywany, niedobry rodzic. Ja ci dam! E, nie wejdziesz tu! Patrz, jak on chodzi koło mojego domu. Nie wpuszczę ciebie, słyszysz? Nie wpuszczę do mojego domu ciebie, nie wpuszczę. Patrz on. Dobra, no.
Okej, państwo, co wy tutaj macie? Proszę mi pokazać, co wy posiadacie w tym domu, halo.
Dobra, proszę tutaj nic nie dotykać lepiej.
Dobra, ja tu się przyjrzę, tu jakaś kamera.
Bez naszej zgody nic nie wolno dotykać.
To jest moja kamera.
Mam nakaz, mogę oglądać wszystko.
To jest moja kamera, to jest mój fortepian.
Um, tu pianinko jest. A mógłbym zagrać, czy nie pozwalają?
Pianinko, tak. Nie, nie może pan dotykać nic.
Okej, nie.
Proszę sprawdzać, no.
Tutaj łóżko, pod łóżkiem nic nie ma na pewno, halo, sprawdźmy.
Nie, nic tutaj nie ma, wszystko w porządku jest.
Z tej strony nie, z tej strony też nie.
Ale się stresuję. Yy, no.
W akwarium nie, no on pływać raczej nie umie, to nie będzie się trzymał w akwarium. Tutaj między półkami.
No co pan, no ale pan mi chce w akwarium ryby coś zobaczyć, tu nic nie ma.
A za telewizorem nic nie ma?
Tutaj nic nie ma.
Nie ma, dobra. A tutaj?
Nie, nie ma, nie ma, nie ma nic, nie ma tam nic.
Okej.
O, o, nie, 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 tam nic nie ma, tam nic nie ma, nie, tam nic nie ma.
A tutaj co się dzieje? Co tam jest? No, a co to ma być za plecak? Co to w ogóle ma znaczyć? Skąd on tu się wziął?
Nie, to, to jest, to jest mój, to jest yy, Sebka, Sebka plecak.
A ta lalka? A ta lalka to czyja
To jest Sebka.
To to jest Mój
Jest niby.
To jest Sebka plecak.
plecak, to jest mój plecak, panie policjancie.
Lalka też to jest jego niby, tak? Ja mam uwierzyć, że to jest jego lalka.
Tak, ja kupiłem, ja śpię z lalką, w czym problem?
Yy, to nie jest, to nie jest nasze, nie, to Sebka, to Sebka jest.
Jak to, co, jak to nie wasze, co?
Nie, to,
No to jest moje, to jest moje, panie
A.
nie wiem, nie, yy, to jest jego, to jest
policjancie.
Okej, do,
jego.
No.
okej, dobra. A ta lampa niebieska? To jest na pewno wasza lampa niebieska?
Tak, wszystko jest nasze, przepraszam, tutaj nic nie ma. Yy, możemy przejść dalej, bo już się boję.
Okej, okej. A co jest, a co jest w tej skrzynce? Proszę ją otworzyć. Halo?
Nie, to jest moja na kod, na szyfr, nie mogę ją otworzyć.
Nie no, proszę podać hasło. Ja mam nakaz, ja muszę zobaczyć, co jest w tej skrzynce.
Nie wiem, zapomniałem hasła, naprawdę nie wiem, przysięgam, zapomniałem, to się zablokowało same.
A jakbym to rozwalił, momencik, to jest żelazna, czy to jest drewniana skrzynka?
Nie, proszę nie rozwalać, ja nie umiem, ja nie, nie znam tego hasła, no nie, serio nie pamiętam.
O!
Rozwalił mi, nie! Nie, tylko nie to.
Okej, a co to za przedmioty są?
O, o.
Jakieś niebieskie?
Yy, to nie moje, to nie moje, to nie, to nie jest moje, to...
Co, co to są za ubrania, się pytam. Niech pan mi to wytłumaczy całą tą sytuację, bo to jest masakra.
O nie, tylko nie to. No to, to nie nasz, to, to jest, to tak, to moje, ale, ale to ja kopałem,
To
Proszę...
znalazłem.
znalezione było, znalezione.
Okej.
Znaleźliśmy tam u
Tak, tam
Ja to
kogoś.
schowaliśmy po prostu.
konfiskuję, ja to konfiskuję, biorę z sobą, zabieram, koniec.
Ale dlaczego? Przecież
E, tutaj
A to nasze
to nie można
gitary,
ubrania,
konfiskować tego.
rysunek. A kto jest na tym rysunku?
czemu to zabiera pan?
Yy, to jest narysowana... Ja jestem, to jestem ja, nie widzi pan?
Tak, to jest majstru, ja rysowałem to nawet.
Widzisz? Tak, to on rysował. <laughs> To on
A tutaj moje kredki są. Ja, ja to
Okej.
rysował, to jest czarna postać taka.
przed chwilą rysowałem.
Okej, powiedzmy, że wierzę. Dobra, idziemy dalej. Za mną proszę tutaj. E, grill. Po co wam grill jest w domu? Co to ma znaczyć w ogóle?
No grill, grillujemy, wyciągamy z domu,
Grill w domu?
To my grillujemy w lato, więc
nie, żeby nie stał na dworze.
A, okej.
no, proszę tutaj się nic nie czepiać. Ja, ja, ja idę na chwilę, ja idę na chwilę do W C, dobrze?
Czy to, czy to jest w ogóle...
Zaraz przyjdę, tak? Zaraz przyjdę.
Nie, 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 proszę tutaj podejść. Proszę powiedzieć mi, co to znaczy...
Ale mi się chce siusiu! Siusiu mi się chce.
Nie ma, że siku panu się chce. Co to jest za...
Ale siusiu mi się chce, muszę iść do W C na chwilę.
Dobra, panie, my tutaj zostaniemy.
Dobra, niech pan pójdzie, no.
Oglądaj pan, ja będę patrz...
Dobrze, dobrze, proszę wyjść.
Dobra, idę siusiu, idę siusiu.
pana pilnował.
Ojeju, jeju, jeju, widzowie, muszę to zablokować, zablokować.
Co pan chce tu jeszcze zobaczyć?
Nie ma tu nic, tu nie, nic nie ma, tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma.
E, w tych szafkach?
Tutaj nic nie ma.
To jest ognisko w pokoju, nie no, wy
Tak, to,
Tutaj nic nie ma, dobra.
przesadzacie.
to, to jest zupa, to jest zupa, e,
Wszystko jest legalnie.
Dobra, już, już byłem, byłem siusiu, byłem siusiu, już jestem z powrotem, dobra.
którą dzisiaj ugotowaliśmy.
Byłem siusiu, no.
Okej, idzie, idziemy dalej. W ogóle pan może wytłumaczyć może, co to za ognisko jest w pokoju?
Jakie ognisko?
No tu jest ognisko, no przecież to może się
No tak my zupę gotujemy pana, proszę pana.
Aha!
podpalić.
Yy, to jest takie sztuczne, to tam nie, to nic nie robi, to nic nie robi. To ja tam wiem.
O nie, dobra, dobra, proszę za mną, proszę za mną, co za kolejne pomieszczenie jest, halo?
A tam nie pro wchodzić, bo to W C to jest, yy, nie, nie można, nie można.
W C, co to jest? A te szafki, co tu jest?
Tu nic nie ma, tu nic nie ma, serio, naprawdę.
Woda. Czemu, czemu wy trzymacie wodę w szafkach? O co chodzi w ogóle?
No bo nieraz w kranie zakręcają.
No wodę po to, żeby...
Um, Okej, rozumiem.
No w kranie nam zakręcają, nie mamy, nie?
A tutaj coś jest za tą...
Czemu pan, pan ten brodzik pan rozwalił?
Ej, a czemu pan rozwala nam
Proszę
Właśnie.
kabinę?
Bo muszę sprawdzić każdy za zaułek tego mieszkania.
oddać. A w czym ja się teraz kąpać będę?
No właśnie, ej, on nam rozwalił kabinę, proszę mi za to zapłacić teraz, panie policjancie.
Ma... Ma pan zlew, dobra. Ma pan tu zlew, może pan umyć stopy, czy co tam pan chce. A w tej szafce, halo, dobra, tutaj nic nie ma.
Ej, on mi rozwala wszystko, no nie, panie
Panie, pan rozwalisz nam
No co on robi,
policjancie, no.
pół, pół łazienki.
no?
A za tą ścianą co jest?
No.
Tam
Okej,
Nic nie ma za tą
nic nie ma.
za tą ścianą nic nie ma.
ścianą, no.
A za tą ścianą, halo, co tutaj się znajduje?
Ej, no rozwala mam pan dom, no.
Nie ma nic, okej. A za tą ścianą?
Panie, ja pana zgłoszę gdzieś.
No nie, panie policjancie, proszę nie
Proszę nie
E, masakra, masakra.
robić tak, no.
rozwalać.
A co jest za tą ścianą? Co to? Halo?
Też tam nic nie ma.
Tam nic nie ma.
Tam nic nie ma, proszę nie kopać.
Na pewno, tak?
Nam nic nie ma, naprawdę, nic nie ma.
Na sto procent tam nic nie ma.
Dobra, to ja sprawdzę, co tam jest. Halo, co tu?
Nie, tam nic nie ma, nie! Nie, tam nic, y, tam nic na pewno nie ma. Poważnie,
Na
Dobra,
tam nic nie ma.
pewno.
odejdzie pan, tam może teraz jeszcze jedno pomieszczenie jest.
Okej, to sprawdzam dalej. No, proszę się przesunąć, nie, proszę się przesunąć.
O.
Ja to tutaj muszę sprawdzić, co tam jest w środku.
O nie, nie, tylko tam, tam jest...
O, o.
Dobra, otwieramy.
O, o! Yy, to jest...
Pyk.
A tu jest y, moje pomieszczenie, ja tutaj mieszkam, tutaj nie wolno wchodzić, bo ja tutaj mieszkam.
Ale ja mam nakaz, muszę ten, muszę sprawdzić to, proszę się odsunąć.
Tak.
Ale pan nie ma nakazu do mnie wyjścia.
O nie, tylko nie to, tylko nie to. Ojej, mam problem.
Okej. Rulety jakieś, no nie przejdę.
Tak.
Rozwalam je, okej.
O nie, nie, tylko nie to, tam, tutaj nic nie ma, tu nie, tu nie, to jest moja łazienka stara, tam kiedyś zamurowałem ją.
I co tu się znajduje?
Tak, ja tutaj
Zamurowałem kiedyś.
Mm, woda, le, brudna, masakra, brudna woda.
mieszkam, ja, ja tu śpię sobie na dywanie.
No bo my nie korzystamy z tego
No to
Tak, my nie
pomieszczenia w ogóle.
moglibyście posprzątać chociaż.
korzystaliśmy.
Dobra, sprawdźmy, czy nic tutaj nie jest schowane pod tym.
Nie no proszę, panie policjancie, nie niszcz pan, no.
E, czemu pan rozwalasz mi tutaj to
Nie ma nic. Tutaj też nic
No.
pomieszczenie? To jest moje.
nie ma.
Tak.
No skoro nie używacie tej toalety, to mogę rozwalać.
Ale ja tu używam, to, że oni nie używają, to...
Ale to nie można, tego, tej, tej wanny nie można, ja
Okej.
E, no panie, pan mi to teraz naprawisz.
muszę się wykąpać w tej wannie.
A pod tą wanną?
No, a w tej wannie nic nie ma, w tej wannie nic nie ma! Nie, nie ma, nie ma w tej wannie, widzi pan? Nie ma nic, ha.
No faktycznie nie ma nic. Okej, dobra.
No, nic nie ma, nic nie ma.
No przeszukałem całe mieszkanie, niestety tutaj nic nie ma, to ja dziękuję za bycie dobrym człowiekiem, za przyjęcie policjanta.
Oh. Tak, nic nie ma, nic nie ma. Proszę teraz już do wyjścia się kierować, nic tutaj w tym domu nie ma, tak jak mówiliśmy.
O tutaj, tu jest wyjście.
Ale coś tu mi śmierdzi, momencik.
Ale co panu śmierdzi?
Um, um, czekajcie, bo coś mi tu nie pasuje.
Co panu jest? Tu nic nie ma!
Co tutaj mi nie pasuje?
Nie, nie, no tutaj nic naprawdę, naprawdę nie ma, proszę wyjść, proszę wyjść, tam nic nie ma.
Momencik. Czemu to są jakieś inne kolory niebieskiego?
No bo to, to tak zrobione, to takie majstry to robiły.
To tak jest zrobione specjalnie, tam nic nie ma, panie policjancie, naprawdę tam nic nie ma.
Nie, ja muszę to sprawdzić.
Nie, tam nie... Nie.
Co to za... Nie, ja muszę to zobaczyć.
Eee, to nie
Przepraszam bardzo, proszę się
O
moje.
odsunąć.
nie.
To nie moje, to nie moje.
I...
Eee, to nie moje.
Co to za pomieszczenie?
To jest pomieszczenie go, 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 gospodarcze, gospodarcze, tak jest, gospodarcze.
Nie, tu, tutaj coś jest nie tak. Ja muszę tutaj przeprowadzić śledztwo. Ja muszę zbadać ten, ten pokój.
Nie, panie policjancie, przepraszamy, przepraszamy, że kłamaliśmy.
Tu jest wszystko okej, tu zobaczy pan, to jest piwnica, tu są warzywka i, i
Tu nic
Tak, nasza
wszystko,
nie ma, tu nic nie ma.
ala spiżarnia taka.
zapasy.
Przyjdę tutaj z, z moim sprzętem detektywistycznym i wszystko sprawdzę.
To, to są...
O, o, no panie policjancie, no ale...
Jutro będzie pan aresztowany za to.
Jak, jak ja będę aresztowany? Nie, nie mogę być aresztowany.
I bez dyskusji, proszę ze mną się nie kłócić. Wychodzę.
Tam jest wyjście, o proszę się kierować do niego, tak?
Będzie pan jutro aresztowany za to wszystko.
Nie, jak
Co?
Do
mogę być
Nie!
widzenia.
aresztowany?
Jak to?
Nie mogę, nie
Ja
Nie no,
mogę być.
tutaj jutro przyjdę, będzie pan aresztowany.
ale za co aresztowany?
Do widzenia, bez dyskusji.
No nie!
Co? Ale co?
Dla, dlaczego? Ej, SmileSlow, co my teraz zrobimy?
On chce cię aresztować?
O nie, tylko nie to.
Nie ma mowy, no.
Słyszeliście? Ten policjant
Co za
On coś
powiedział do mnie, że
pomysł.
podejrzewa.
chce mnie zaaresztować. Jutro. O, o, mamy problem.
Ej, coś musimy wymyśleć, tak na szybko.
Ale słuchajcie, on mnie chce aresztować za to kłamanie.
O nie, ale na szczęście naszego bejbusia nie znalazł. Jak to było?
No, całe szczęście, że on tam jest.
O, naprawdę odetchnąłem.
Teraz trzeba tu coś wymyśleć, żeby już...
Zobaczcie, tu nasz bejbuś był za tą ścianą, o za tą, a on tu przebiegł obok, tak, tutaj poszedł po swój sprzęt detektywistyczny jakiś, a nasz bejbuś jest po prostu za tą ścianą. <laughs> Ha, ha, ha. I tutaj jest bejbuś, na szczęście. O, co to za dziurka? Czekaj, tu trzeba zamurować. Na szczęście nie odnalazł go.
Dobrze, że nic nie mówiłeś i byłeś cichutko.
Tak, bejbusiu, prawie ten policjant wszedł do ciebie. O.
Bebek, ty to masz krew wujka normalnie.
Dobra, ej, dobra, słuchajcie, musimy coś innego wymyślić.
Tu się umiesz zachować.
Ten policjant przyjdzie jutro i będzie chciał mnie aresztować. Nie możemy na to pozwolić. Musimy mieć jakieś wyjaśnienia. Nie wiem, chodźcie do góry. Coś, co będzie...
Pomyślimy wszyscy, co zrobić, co?
Co będzie dalej, widzowie? Co będzie dalej? A co z tym y, starym Sonicem, który tutaj gdzieś chodził? Nie widać go. Jeju, co będzie dalej, widzowie? To możecie wbić teraz na kanał do mojej dziewczyny Pati i do Sebka. O, wpadnijcie teraz na kanał do nich.
O, wbijajcie.
Pati, tam będzie dokończenie u mojej dziewczyny. Zobaczcie, co będzie dalej.
Tak.
Zostawcie jej subika, link macie na dole. Przejdźcie teraz, zobaczymy, co będzie później. Subskrybujcie. Oby nam tylko nie odebrali dziedziusia. Trzymajcie za to kciuki. Wbijajcie raz do Pati za trzy, dwa, klikajcie, jeden, już!